Dzisiaj będę wybierał najlepszą postać z brainrotów. Takie postacie będą jak TRALALERO, TRALALA, Bombardino, COCODRILO, Chimpanzini, Bananini, Tung Tung Sahur. I najlepszą postać dam do super lajka, a najgorszą dam do czerwonego Xa. Więc oglądajcie odcinek do końca i zostawcie łapkę w górę i subskrypcję. Możecie ze mną również wybierać, pisząc w komentarzach. A więc przyszedł teraz czas na pierwszą konkurencję i przede mną jest Chimpanzini Bananini. A w pierwszej konkurencji będę wybierał wizualnie postaci, więc Chimpanzini Bananini, zaprezentuj się, jak wyglądasz.
Właśnie wyglądam tak, jestem super chimpanzini bananini.
No trochę ci dźwięk małpy nie wychodzi, Chimpanzini Bananini, ale mniejsza z tym, po prostu popatrzmy, jak wyglądasz. No dobra, jesteś małpą w bananie, poruszasz się śmiesznie, bo nie masz w sumie nóg, to więc się tak dziwnie posuwasz. Co jeszcze mogę, czemu ty w ogóle jesteś zieloną małpą, a nie brązową?
Co cię to obchodzi? Po prostu jestem chimpanzini bananini. I musisz mnie dać do lajka, bo wyglądam czadersko.
No dobra, to mówisz, żebym cię dał do super lajka? Nie, dam cię do zwykłego lajka, bo jesteś ciekawą postacią. Pierwszy raz widzę małpę w bananie.
To w sumie też spoko.
A ja wracam na swoje miejsce i zapraszam teraz TRALALERO TRALALA. Teraz ty pokaż swojego skina, jak wyglądasz. Wyglądasz naprawdę super.
Jestem TRALALERO TRALALA i wyglądam czadersko, a nie super. Dawaj super lajka, bo wyglądam najlepiej, rekiny są ekstra.
Nie wiem, czy bym ci mógł dać tutaj super lajka, ponieważ ja wolę na przykład niebieskie buty, a ty masz czerwone i tak średnio mi tutaj pasują do ciebie. Plus wyglądasz trochę jak makrela z twarzy.
Nie wyglądam jak Ej, ale makrele są smaczne.
I to bardzo smaczne mi smakują, więc w sumie skoro lubię makrele, to mogę ci dać do lajka w tym momencie.
Niech ci będzie.
O, biedny TRALALERO TRALALA, myślał, że dostanie super lajka, ja mu dałem tylko lajka. A wy widzowie, gdzie byście go dali? A teraz przyszła kolej na Bombardino COCODRILO. Witam ciebie bardzo serdecznie i wyglądasz naprawdę zabójczo.
No, bo jestem też zabójczy. Pana to chcesz, żebym strzelił?
Nie, nie strzelaj do mnie z rakiety, bo rozwalisz cały mój konkurs wybierania najlepszego. Co ty robisz? Dlaczego wystrzeliłeś teraz rakiety?
Bo nie chcesz mnie dać do super lajka, dlatego lepiej dawaj albo strzelam.
No dobra, dobra, na tą konkurencję dam ci do super lajka, ale daj mi chwilę na ciebie jeszcze popatrzeć.
Możesz se patrzeć, tylko szybko, bo nie chce mi się tutaj być.
No dobra, to masz jakieś tutaj, widzę, skrzydła jakiegoś samolotu wojskowego. Masz jakąś kamizelkę i niebieskie buty. W sumie to mega dziwnie wyglądasz, nie wiem dlaczego jesteś jakimś samolotem, ale w sumie to idź do tego super lajka, tylko nic tutaj nie wysadzaj. Ach, ten Bombardino COCODRILO zestresował mnie i musiałem go dać do super lajka, bo inaczej by wszystko rozwalił. I została ostatnia postać, Tung Tung Sahur.
Tung, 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 sahur.
Ja dobrze wiem, że jesteś Tung Tung Sahur i w ogóle śmiesznie wyglądasz, masz śmieszną twarz i masz nawet fajne ręce, tutaj widzę, że masz pałkę baseballową. No Niezły z ciebie tutaj brainot jest.
Tak, i mam czaderskie nogi. To co, idę do lajka?
Wiesz co, nie będzie tak prosto, ponieważ to widzowie zadecydują, gdzie pójdzie. Do lajka, no to musicie zostawić lajka pod filmem. A jeżeli chcemy wywalić Tung Tung Sahur, to zostawcie suba. Więc musimy chwilę poczekać i zobaczymy na to, na co się widzowie zdecydowali. Ale chwila, czekaj. Chyba wszyscy zostawiają łapkę w górę teraz, więc możesz iść do lajka Tung Tung Sahur. No dobra widzowie, to była pierwsza konkurencja, no niestety, albo sety. Nikogo nie wywaliliśmy do Xa, bo same świetne skiny były, więc teraz przychodzi druga konkurencja i będę wszystkich wybierał teraz po obrazkach. Mam nadzieję, że Szimpanzini Bananini przygotowałeś swój jakiś obrazek, żebym mógł ocenić ten obrazek, jak kiedyś wyglądałeś, zanim się pojawiłeś tutaj w Minecrafcie.
No i czadersko, mogę ci pokazać, bo mam właśnie taki przygotowany, kładę go tutaj. Zobacz, będę go kłaść tutaj.
I weź stań obok tego obrazka, bo będę musiał sprawdzić, czy wszystko się zgadza. No możemy popatrzeć, że na tym obrazku masz czerwoną twarz, tutaj nie masz czerwonej twarzy. Tu jesteś zielony, tutaj też jesteś zielony. No ale powiem ci, że tak średnio wyglądasz w porównaniu do tego obrazka. W ogóle siebie, nie no, przypominasz, ale trochę się różnisz, więc niestety muszę ci dać do dislike'a.
Jaki bezsens! Chimpanzini Bananini wróci silniejszy!
No jasne, może kiedyś będziesz silniejszy. Ja idę teraz zobaczyć, jaki obrazek przygotował TRALALERO TRALALA. Mam nadzieję, że przygotowałeś lepszy niż Chimpanzini Bananini.
Przecież moje obrazki są ekstra, zresztą sam wiesz, patrz tylko na to.
No i mamy problem. Stań obok obrazka, ja już widzę pierwszy błąd.
Co niby, jaki błąd?
No niby twarz macie taką samą na tym obrazku, płetwy też, wszystko dobrze. Tylko masz inne buty.
To nie moja wina, że zgubiłem swoje buty Nike.
Czekaj, czy ty o tych butach Nike'ach mówisz, którego ostatnio kupiłem? <laughs> Haha, chyba ci je ukradłem.
Czy ty mi ukradłeś moje Nike? Pożałujesz, dawaj mnie do lajka albo cię zjem.
Spokojnie, spokojnie, możesz iść do lajka, no jak najbardziej możesz iść, nie stresuj mnie tylko. Ja nie mogę, ten TRALALERO TRALALA chciał mnie zjeść, dlatego że kupiłem sobie kiedyś takie niebieskie Jordany. No i teraz tung tung sahur. Pokaż swoje zdjęcia, jakie masz, bo jestem mega ciekawy.
O, fajnie, że mogę ci je pokazać, bo wyglądam tu naprawdę przystojnie, zobacz na to.
No, nawet przystojnie wyglądasz i w sumie identycznie wyglądasz jak na tym obrazku, masz taką samą twarz. Stań jeszcze raz obok tego obrazka, jak możesz.
Wyglądam dosłownie tak samo, no zobacz.
To prawda, wyglądasz identycznie, tylko w innej ręce trzymasz kija, ale to mało bardzo ważne, bo tu chyba było odbicie lustrzane, więc możesz iść teraz do lajka. No i zobaczymy, jakie zdjęcie przygotował Bombardini Krokodili. Możesz mi je pokazać, tylko proszę, nic nie rozwalaj.
No dobra, dobra, na razie nic nie rozwalam, no chyba, że dasz mnie do dislike'a, to wtedy się zastanowię!
O nie, ta rakieta jest, może tutaj spaść, dlaczego to zrobiłeś?
Spokojnie, ta rakieta nie spadnie, oceniaj mnie!
No dobra, niech się tylko ja przyjrzę. Wojskowe skrzydła samolotowe tu są, u ciebie też są, tylko tam są srebrne, to są zielone. Tutaj jest jakaś Rakieta z dołu, ty nie masz. No troszeczkę się różnisz od tego obrazka.
No, tylko troszeczkę, ale tak ogólnie to wyglądam całkiem kozacko.
No a co jeżeli bym cię dał do dislike'a?
To wtedy wiesz, co się stanie.
No nie, nie wysadzaj nic, przepraszam, idziesz do lajka jak najszybciej tylko potrafisz.
No myślej!
Ja nie mogę, jaki on jest agresywny. No dobra, to wchodźmy teraz do trzeciej konkurencji. I w trzeciej konkurencji sprawdzimy, jakie macie super dźwięki, więc możesz teraz powiedzieć coś swoim dźwiękiem.
Dobra, no to słuchaj uważnie, bo właśnie będę mówić.
Trallallero, trallallà, porco Dio e porco Allah. Ero con il mio fottuto figlio merdardo a giocare a Fortnite.
No dobra, nawet ciekawe było to tralalero, tralala, dalalala, ale nie potrafię powtórzyć, bo nie potrafię mówić po włosku, ale naprawdę mi się podobał ten dźwięk, więc możesz iść do lajka.
Bardzo mi się to podoba, ponieważ mój dźwięk naprawdę jest ekstra.
Zobaczymy, czy ekstra dźwięk będzie tung tung sahur. Wydaje mi się, że tak, ale zobaczymy. Więc możesz teraz tung tung sahur powiedzieć coś swoim dźwiękiem.
No dobra, to słuchaj tylko tego.
Tung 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 sahur. Anomali mengerikan yang hanya keluar pada sahur. Konon katanya kalau ada orang yang dipanggil sahur 3 kali.
No, powiem ci, że był bardzo ciekawy ten dźwięk tung tung sahur. Ale nie no, całkiem dobrze to mówiłeś, dobrze to wypowiadałeś. Ale powiedz mi, czy długo ćwiczyłeś nad tą kwestią? Bo jak w ogóle to wymyśliłeś?
No po prostu stwierdziłem kiedyś, że sobie powiem tung tung, a do tego dodam sahur. I tak wyszło właśnie.
No dobra, to w takim bądź razie tung tung sahur możesz iść do lajka. No i Bombardino Krokodilo, zobaczmy, jaki ty masz dźwięk.
No zobaczmy, bo wróciłem ze straszniejszym głosem, przez to, że tak mnie wkurzasz, mam ochotę cię zestrzelić.
Nie rób tak, bo jeszcze przez przypadek tutaj wszystko rozsadzisz. No dobra, mów coś tym głosem.
No dobra, mówię.
Bombardiro crocodilo. Un fottuto alligatore volante che vola e bombarda i bambini a Gaza e in Palestina.
No, całkiem git ten głosik ci powiem tutaj, Bombardino Krokodilo, więc możesz iść do lajka.
Bardzo mi się podoba to, że idę do lajka.
No mi też to się bardzo podoba, że mnie nie rozsadził teraz w tym momencie. Ale przyszedł teraz czas na czwartą konkurencję, w której zobaczymy, jak oni są bardzo dowcipni i czy potrafią opowiadać żarty. No to Tung Tung Sahur, opowiedz jakiegoś dowcipa.
To dobrze, bo znam świetne żarty. Pana to, mama pyta Jasia, jaki jest twój ulubiony przedmiot w szkole, a Jaś na to dzwonek. <laughs>
<laughs> Bardzo zabawne! Ja też lubiłem przedmiot dzwonek, bo cały czas dzwonił na przerwę. Więc możesz iść teraz do lajka, bardzo dobry dowcip.
No i to mi się podoba.
Jestem ciekawy tylko, jak opowie dowcip Bombardino Krokodilo, ponieważ on jest trochę taki sztywny i coś mi się wydaje, że wyląduje w X-ie, więc jeżeli tutaj coś wybuchnie, no to mamy problem. No to Bombardino Krokodilo, opowiedz swój żart i postaraj się, żeby był śmieszny.
Moje żarty są zawsze śmieszne, dlatego słuchaj tego, ty głupi ludziku.
No dobra.
Jasiu ugryzł komar, a jednak poszkodowany go wypuścił. Kolega pyta Jasia, czemu wypuściłeś komara? Przecież to moja krew.
No, nie wiem, czy ktoś w ogóle to zrozumiał, więc sorry, ale nawet się nie zaśmiałem. Możesz iść do Xa.
O! Co ty powiedziałeś?
No w tej chwili idź do Xa i przestań strzelać!
Ty głupku, pożałujesz tego.
Żebyś ty nie pożałował zaraz. Ale mu powiedziałem, widzowie, dobrze, że tego nie usłyszała.
Tralalelo, tralala.
No to tralero, tralala, opowiedz dowcip.
Dobra, słuchaj, mam świetny żart. Przychodzi ryba do lekarza, a lekarz to żółw.
<laughs> Skąd ty to wziąłeś? Dlaczego lekarz jest żółwiem? Dlaczego ryba idzie do lekarza? Nie no, mega zabawne. <laughs> Idź do lajka.
He, wiedziałem, że ci się spodoba.
No dobra, to została ostatnia finałowa konkurencja, więc teraz posłuchamy historii od Tralalero i Tung Tung Sahur. Więc zacznij, Tralalero, opowiadać swoją historię, jak powstałeś.
No, ja powstałem bardzo w złych warunkach, ponieważ byli sobie więźniowie i pewien strażnik kazał im iść do miejsca, gdzie normalnie robili rekiny jako mięso i ci więźniowie to jedli. Ale powstał taki jeden fajny więzień, który postanowił uratować mnie. Ja byłem wtedy takim małym rekinkiem i on oddał mi swoje buty i przez te buty one były jakieś magiczne. Ja wyrosłem na dużego. Wtedy rozwaliliśmy to więzienie, bum, i uciekliśmy stamtąd i było naprawdę ekstra.
Wow, ta historia była niesamowita, nawet nie wiem, czy jesteś w stanie ją wymyślić na poczekaniu, więc coś mi się wydaje, że ona była prawdziwa i wszystko się zgadza, dlaczego masz buty na nogach. W ogóle rekin ma buty na nogach, mega dziwnie to brzmi. Dobra, to teraz Tung Tung Sahur, opowiedz swoją historię.
Moja historia jest taka, że powstałem trochę dziwnie, ponieważ byłem sobie drzewem i nagle idzie grupka jakichś ludzi i ci ludzie postanowili, to znaczy dwójka z nich, że muszą iść siku. No i poszli i obsikali drzewo i nie wiem co, jak to możliwe, ale nagle powstałem. Wtedy się tak mega wkurzyłem, bo jak można mnie sikać? I wtedy wziąłem gałąź i normalnie ich pum, pum, a potem puf, puf i potem bum.
Mega dziwna historia i nie wiem teraz, co mam zrobić, czy wybrać ciebie, czy Tralalero Tralala, bo obydwie były bardzo ciekawe, chociaż twoja była dosyć dziwna. Więc widzowie, napiszcie, w kogo wybieramy. Czy wybieramy Tralalero, czy wybieramy Tung Tung Sahur. No niestety Tung Tung Sahur odpada, że widzowie wybrali historię od Tralalero Tralala.
Beznadzieja! I ona była do bani.
A teraz wybierzmy może najstraszniejszą postać z Poppy Playtime 4. A udział wezmą takie osoby jak Ikiliki, Rabi Baby, Baba Chops, Yarnaby i Dojdę Dogman. Najstraszniejszą postać wyślę do Super Lajka, a tą słabą postać wyślę do Xa. Oglądaj koniecznie do końca, żeby zobaczyć, która postać będzie najstraszniejszą. A więc przyszedł czas teraz na pierwszą konkurencję. Zapraszam ciebie, Dojdę Dogman, powiedz mi proszę, kim ty jesteś i w ogóle co tutaj robisz?
Jestem najstraszniejszą postacią z Poppy Playtime i przyszedłem, żebyś dał mnie do super lajka.
Nie no, za super lajka trzeba zasłużyć, ponieważ najpierw będę oceniał wasze skiny i uważam, że twój skin jest ok, Ale nie nadaje się na super lajka, więc mogę ci dać jedynie zielonego ptaszka.
Przecież to bez sensu, ja mam mega dobrego skina, ale głupek.
Nie no, nie powiedziałem, że to jest dobry skin, to jest po prostu pomalowana plastelina na trzy kolory. Beznadziejny jest ten skin. Dobra, baba Chopsie, teraz muszę ocenić twojego skina i możesz się zaprezentować i obkręcić dookoła?
No pewnie, zobacz na to, no przecież on jest taki obgryziony, straszny, każdy się by bał tego, powiedz, że jest git.
No jest git, bo jest nawet straszny, straszniejszy od Doi Dogmana, bo masz ugryzione ucho i masz czaszkę na klacie.
No właśnie, to co, chyba super like.
Super like nie powiedziałbym, masz lajka zwykłego. Czemu oni wszyscy chcą super lajka? Przecież to nic nie jest takiego super oprócz tej nazwy i złotej łapki w górę, którą swoją drogą możecie zostawić teraz pod filmem i zostawić subskrypcję. O, i teraz przyszedł Jarnabi. Jarnabi, ty masz całkiem ciekawego skina.
Tak, wiem, mój skin jest naprawdę mega ciekawy, co o nim sądzisz?
Sądzę, że jest mega kreatywny, bo wyglądasz jak jakiś lew albo kot, a masz głowę taką kartonową i kolorowe dredy.
No, wydaje mi się, że jest mega kolorowy i fajny, to co?
No co, pewnie chcesz super lajka, tak jak każdy.
No oczywiście.
Czy ja wiem, czy ci mogę dać tego super lajka, muszę się tylko zastanowić. Widzowie, dajemy mu tego super lajka, czy nie? Napiszcie w komentarzu. No dobra, widzowie chcą ci dać super lajka, więc możesz iść tam do złotego pomieszczenia. W ogóle, Rabi Baby, czym ty jesteś w ogóle?
No, ja jestem takim trochę katnapem, trochę takim nietoperzem, no i w ogóle jestem mega fajnym skinem. Zobacz tylko na to, każdy mnie lubi, każde dziecko jeszcze macham skrzydełkami, a ma.
W sumie to masz chyba najlepszy skin ze wszystkich, ale nie mogę ci dać już super lajka, bo super lajka zgarnął Jarnabi, więc mogę ci dać zwykłego lajka za te skrzydła.
Co ten głupek zgarnął super lajka, jak mogłeś to zrobić?
Nie wiedziałem, że jesteś następna w kolejce, no przepraszam, może następnym razem dam ci super lajka. Nawet fajnego skina ma ta Rabi Baby, żałuję, że dałem temu Jarnabiemu tego super lajka. Teraz zapraszam kolejną osobę. Co? I Kilik jest następną postacią? No niestety, ja ci na start mogę powiedzieć, gdzie wylądujesz.
No, do lajka, bo jestem taką ekstra radioaktywną super postacią.
No w sumie nie, nie zgadzam się z tym, jesteś beznadziejny, masz słabe kolory, bo masz taki brudny, żółty, jakiś szary. Nie podoba mi się w ogóle twój skin.
Hej, mój skin jest mega fajny.
Fajny to ja mam skin, fajny skin to ma Rabi Baby, Baba Chopsy, Dojdę Dogman, ty masz beznadziejny skin, więc możesz iść do Xa.
Beznadziejny to jesteś ty.
No, tak każdy mówi, że jestem beznadziejny, ja jestem naprawdę super! Katnapie, co tutaj niby robisz? Przecież nie jesteś w Poppy Playtime 4.
Ej, właśnie, że... No i co z tego?
Powinieneś wypadać stąd, bo tu się nie zaliczasz do tego konkursu, ale skoro już jesteś, to mogę cię ocenić i wyglądasz no wyglądasz strasznie.
No i ekstra, co?
No nie powiedziałbym, że ekstra, ale no niestety z ręką na sercu i bólem muszę cię dać do lajka zwykłego, bo jesteś lepszy od Ikiego Likiego.
Ha, no i czadersko, głupi kiliki.
No dobra, to za nami pierwsza konkurencja już jest i Iki Liki odpada, więc zapraszam teraz do kolejnej, w której będziemy wybierać śmieszny żart. Więc Katnapie, opowiedz mi swój śmieszny dowcip, bo nie dość, że musicie być straszni, to też musicie być zabawni, co nie?
No właśnie, ja jestem mega zabawny.
No to opowiadaj swój dowcip.
Nauczycielka się pyta: Jasiu, czy mogę zadzwonić do twojej mamy? A on mówi, a czy moja mama dzwoni do pani i żali się, że nie radzi sobie w pracy? <laughs>
<laughs> Śmieszne, zabawne, dobra, Katnapie, to ci wyszło. Idziesz do lajka.
No i czadersko.
No dobra, to teraz Jarnabie opowiedz swój dowcip.
No, to mój żart jest taki. Jasiu przychodzi do domu z całym workiem jabłek i mama się pyta: Jasiu, skąd masz te jabłka? A Jasiu odpowiada, że od sąsiada. Mama na to, a on o tym w ogóle wie? A Jasiu na to: pewnie, przecież mnie gonił. <laughs>
<laughs> Też to jest zabawne, bo ukradł. <laughs> Dobre. Jarnabi, ty dzisiaj masz super żarty, możesz iść do lajka.
Wiedziałem, że to jest dobre.
No dobra, to teraz ty, Baba Chops, opowiedz mi swój dowcip.
Nauczycielka do Jasia: przyznaj się, Jasiu, ściągałeś od Małgosi. On na to: skąd pani wie? A ona obok ostatniego pytania, ona napisała: nie wiem, a ty napisałeś: ja też.
Nie no, Baba Chops, to jest słaby żart, nie nadajesz się do opowiadania dowcipów. Niestety idziesz do Xa czerwonego.
Ty chyba nie masz humoru, głupku, on był naprawdę śmieszny.
Śmieszne to było to, że ty myślałeś, że to będzie śmieszne. <laughs> No dobra, to teraz ty dojdę, Dogman, opowiedz swój dowcip.
To słuchaj tego, przybiega dzieciak na stację benzynową z kanistrem i mówi: 10 litrów benzyny, szybko! A na to pracownik stacji: co jest, pali się? A on mówi: tak, moja szkoła, ale tak jakby trochę przygasa.
<laughs> To też jest mega zabawne. Nie no, za ten dowcip to ty idziesz do super lajka, bo to było naprawdę zabawne, bo się szkoła paliła.
Haha, wiedziałem, że to będzie mega śmieszne.
Mam mega śmieszny żarcik.
No to dawaj, opowiadaj.
Dobra, puk puk.
Kto tam?
Hipopotam, <laughs>
<laughs> Nie, no to jest mega zabawne, nie spodziewałem się hipopotama. Nie no, ten żart był lepszy od Baba Chopsa, więc możesz iść do lajka za to. No dobra, Rabi Baby, to teraz w trzeciej konkurencji będę oceniał wasze straszne oblicza, więc pokaż swoją straszną stronę.
No ale ja takiej nie mam, to nie fair.
Jak to nie masz, Rabi Baby? Każda postać z Poppy Playtime ma jakąś straszną swoją wersję.
Każda, ale nie ja.
No to niestety muszę cię wysłać do Xa.
No bez sensu, nawet nie wiedziałam, że tak będzie, no.
Nie mogłaś się domyśleć, przecież każda postać z Poppy Playtime jest mega straszna. No dobra, Doi, teraz ty pokaż swoją straszną wersję, powiedz, że jakąś masz.
Oczywiście, że mam, zaraz ją zobaczysz i lepiej się przygotuj się, jej nie wystrasz.
O Jezu, jakie to jest mega straszne, proszę cię odejść, dobra, daję cię do lajka, bo jesteś mega przerażający.
Haha, wiedziałem.
No wiedziałem też, znaczy ja tego nie wiedziałem, teraz to zauważyłem, że jesteś mega straszny. Może ty, Jarnabi, masz jakąś swoje straszne oblicze, tak jak miał Doi the Dogman.
Co? Ja też nie mam tego strasznego oblicza.
No jak to nie masz, to jak wyście przygotowaliście? Przecież Doi the Dogman ma, no to ty też powinieneś mieć.
No ja akurat nie mam.
No to niestety, Jarnabi, ale musisz iść do Xa, mi jest naprawdę przykro, że cię tam wysyłam, bo cię lubię.
Mega bez sensu są te konkurencje.
Bez sensu jest to, że wy się nie przygotowaliście w ogóle. I co, Katnapie, ty pewnie też nie masz swojego strasznego oblicza.
Haha, ty masz mnie za jakiegoś głupka? Jestem najstraszniejszą postacią w Poppy Playtime. Ua.
Wow, jesteś naprawdę strasznie przerażający! Jak ty to zrobiłeś, że się tak zamieniłeś w niego?
Nie interesuj się, mam cię zjeść.
Nie, nie zjadaj mnie, proszę, nie groź mi. Dobra, przechodzisz do lajka. No dobra, to witam was teraz w finałowej konkurencji, więc Powiedzcie mi swoją najstraszniejszą historię, jaka wam się przydarzyła w życiu.
A, najstraszniejsza historia, to ja mogę opowiedzieć, komu się przydarzyła, ponieważ było sobie takie dziecko, które postanowiło mnie wyrzucić na śmietnik, ponieważ się znudziłem. No ale pożałowało tego, bo nagle walnął mnie piorun i użyłem w takiego strasznego katnapa. To dziecko zaczęło płakać na samą myśl, że ja mogę tam wrócić. No i wróciłem.
I co zrobiłeś temu dziecku? Opowiadaj, chociaż nie wiem, czy chcę wiedzieć, bo to jest mega chyba straszna historia.
To jest bardzo straszna historia, bo rzuciłem tą właśnie bombę dymną i go zjadłem.
<laughs> O nie, te bomby dymne, skądś mi się kojarzą? No dobra, skądś kojarzę te bomby dymne, chyba sam kiedyś taką oberwałem, ale na szczęście mnie nikt nie zjadł. No dobra, spoko była historia, to teraz ty dojdę, Dogman, opowiedz mi swoją historię.
No to ja byłem sobie u takiego pewnego doktorka i on oprowadzał mnie po takim swoim laboratorium. No i niestety wrzucił mnie do jakiejś radioaktywnej substancji, która zmieniła mnie właśnie w coś takiego. To było mega straszne.